Chwała Bogu. I ja też bym się chciał podzielić z tymi spostrzeżeniami, jakie z tego, z tych różnych wypowiedzi wyciągłem. I, i najważniejsze jest to właśnie, że, że Bóg wspaniale pracuje, bo, bo to, co teraz powiedziała Madzia przed chwileczką, to ja też miałem w swoim charakterze. Ja, ja zawsze tak uważałem, że Bóg tak, owszem tego, ale dał mi po to rozum, żebym, żebym z niego korzystał, żebym sobie po prostu radził w życiu, nie? I też to miałem w swoim życiu długi czas, nie? I teraz dziękuję Bogu, że zmienia. Zmienia tą, tą wartość właśnie, że pokazuje, że, że właśnie, że On powinien być na pierwszym miejscu. Wtedy będzie wszystko w porządku, nie? Nie mogę być takim e, jakimś takim człowiekiem, który neguje to, że Bóg chce mnie naprawiać na każdym gruncie, nie? Że, że są na, na przykład takie grunty, że ja sobie sam poradzę. Nie. Muszę właśnie polegać na każdym gruncie na Panu i to jest takie ważne, nie? Ale wrócę do, do, do tego, co było już czytane, nie? Do Jozjasza i powiem wam, że, że y, życie tego Jozjasza mnie naprawdę zaskakuje, bo ja już się kiedyś nad tym zastanawiałem, ale gdzieś zapomniałem, ale chwała Bogu, że Marian wyciągnął to na światło dzienne i, i teraz dopiero te przemyślenia wszystkie do mnie, do mojego, do mojego umysłu wpadają. Pierwsze przemyślenie, jak, jak, jak Marian to zaczął czytać, to było takie, że, że to był bardzo młody człowiek, osiem lat. I zaczął szukać Pana. Zaczął szukać Pana. Naprawdę to jest, to jest, to jest pierwsza myśl, która w ogóle mi weszła, no, no osiem lat i szuka Pana. No, no, no naprawdę to jest coś cudownego. I od razu myślę sobie tak, no, no czym szybciej, tym lepiej. Ja mówią, że młodzi ludzie bardzo szybko się nawracają. A potem czym starszy, to, to już problem. Problem się robi, wielki problem, bo ten człowiek gdzieś nasiąka tym światem, gdzieś nasiąka własnym rozumem, własnymi realiami, gdzie, które go otaczają i już, już gdzieś jest zamknięty na, na jak się nazywa, na, na Chrystusa. Ale ten właśnie młody człowiek w, na, w tym naj, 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 na, najmniejszym okresie, naj, najmłodszym okresie właśnie, on ma te serce otwarte. Dlatego no, no to się wszystko tak pięknie wiąże z tym, co Chrystus powiedział. To jest wspaniały obraz tego wszystkiego, że, że nikt nie wejdzie do królestwa, jak nie będzie jak to dziecię. Nie? I on, on weszedł do tego królestwa. On po prostu, ten Jozjasz, no jak poczuł, poczuł y, obecność Bożą w swoim sercu, on już wszystko robił w tym kierunku, żeby, żeby się Panu podobać. To jest tak ważne, żeby się Panu podobać, nie? I popatrzcie się, co, się, co, co właśnie się, co ja jeszcze z tego wszystkiego zobaczyłem, że właśnie on, będąc w takim młodym wieku, przecież tam byli ministrowie, doradcy, jakieś tam w tym królestwie byli ludzie, którzy naprawdę mieli wielki autorytet. I popatrzcie się, to dziecko potrafiło ich przekonać do tego wszystkiego. Popatrzcie się.
Potrafiło do, ich przekonać do tego, żeby burzyć te, te, te ołtarze. Przecież oni przecież też składali chyba te, te kulty tam czynili wszystko. To dziecko potrafiło, bo Bóg był z nim. W słabości to dziecko było słabe, ale potrafiło, bo Bóg był z nim, bo już się zaczął Bogu podobać, bo on zaczął szukać Boga. I Bóg współdziałał z nim, współdziałał z tym wszystkim, co on powiedział, z każdym słowem. Bóg współdziałał. To jest takie piękne, że, że właśnie, że, że gdy się otworzymy na naszego Pana, gdy otworzymy się na Jego wolę, to Bóg zaczyna współdziałać z nami. Choć jesteśmy słabi niekiedy, naprawdę, i niekiedy się dziwimy, że, że dana osoba, no niekiedy jakieś dwa proste słowa do kogoś powiemy, ale y, y, zwiastujące chwałę naszego Pana, y, ratunek w naszym Panu. I ci ludzie się otwierają. Patrzcie, się, mówią, no Panie, aleś Ty cudowny jest, naprawdę. Przecież to nie jest jakaś nasza mądrość czy coś, ale te słowo ich przekonuje po prostu, te, które żeśmy powiedzieli. Ale Pan właśnie używa człowieka w ten czas, gdy jest w słabości. To jest naprawdę cudowna informacja dla każdego z nas i dla mnie też. Naprawdę to jest bardzo cudowna informacja, że Pan używa człowieka w słabości. Tą słabość poznał i apostoł Paweł. Poznał i naprawdę, naprawdę cudowne rzeczy dokonywał tylko z tego powodu właśnie, że poznał, co to jest być słabym w Bogu. W ten czas Boża moc się całkowicie objawia. I objawiała się w tym, w tym życiu, że, że popatrzcie się, on tak szybko, to się nam tak wydaje, ale do tych dwudziestu sześciu lat to był bardzo krótki okres czasu w jego życiu, bo wie, każdy z nas sobie przypomina ten okres yy, tego, tego wieku dziecięcego, a potem szybko leciało do, do trzydziestki, szybko leciało, nie? Ale patrzcie się, jak on wiele dokonał. Cały, cały naród pociągnął. Patrzcie się, jak Bóg mu pobłogosławił, jak Bóg dotknął się tego serca, tego, tego, tego chłopca, że tak pociągnął ludzi za sobą, naprawdę. Widzicie, jak jest tutaj potrzebne, tutaj właśnie z tego widać, jak jest potrzebne otwarte serce. Otwarte serce dla Boga. Tylko na Nim polegać. I w ten czas Bóg błogosławi bardzo obficie. Bardzo obficie. I tak jak, jak tu już było czytane, to mnie od razu przechodziły wszystkie obrazy, ale najbardziej mi utkwił obraz, wiecie co, z objawienia. List do zboru Filadelfii. Może otworzymy to. Zobaczcie, co tutaj pisze. Tak mi się od razu przypomniał ten list, jak, jak tu już było to czytane. A do, do anioła zboru Filadelfii napisz, to mówi święty, prawdziwy, ten, który ma klucz Dawida, ten, który otwiera i nikt nie zamknie, i ten, który zamyka, a nikt nie otworzy. Znam uczynki twoje, oto sprawię, że przed tobą, przed tobą otwarte drzwi, których nikt nie może zamknąć. Bo choć niewielką masz moc, jednak zachowałeś moje słowo i nie zaparłeś się mojego imienia. Oto sprawię, że ci z synagogi szatana, którzy podają się za Żydów, a nimi nie są, lecz kłamią, oto sprawię, że będą musieli przyjść i pokłonić się Tobie do nóg i poznają, że ja Ciebie umiłowałem. Patrzcie, jak się to pięknie przenosi na życie tego Jozjasza.
Ja widzę tutaj właśnie całkowicie to, to, ten, ten, ten młody chłopiec, popatrzcie się, zaczął szukać Pana i Panu zaczął błogosławić. I popatrzcie się, że wszyscy, cały Izrael potem mu się pokłonił. Przysz, popatrzcie się, przyszli, pokłonili mu się. A dlaczego? Bo poszedł na całość za Panem. Słowo, które, do, które przeczytał, słowo, które dotarło do niego, te słowo zmieniło tego człowieka. Ten człowiek rozdarł swoje szaty. Patrzcie się, jak, jak, jak przeczytał Słowo Boże, jak to słowo głęboko go poruszyło. Wiecie, to jest naprawdę, to jest przemiana właśnie. To jest właśnie to chyba nowo nawrócenie każdego człowieka, że jak usłyszę Słowo Boże, rozrywam swoje szaty, rozrywam swoje serce. Nie chcę już służyć dla świata. Nie chcę służyć dla tych, dla tych ludzi, dla, dla których służyłem. Chcę służyć Tobie, Boże. Chcę służyć Tobie. Naprawdę to jest... To jest, to jest tak wielkie przesłanie. I patrzcie się, i, i co tutaj Pan mówi do tego, że ty masz szeroko otwarte i nikt nie, nie zamknie tych drzwi. Nikt nie zamknie, bo żeś przyjął moje słowo do swojego serca. Choć miałeś małą moc, bo byłeś dzieckiem, ale przyjąłeś moje słowo. I te drzwi są szeroko otwarte dla ciebie. Jak to jest ważne dla naszego, dla, dla naszego życia, dla każdego z nas. Ja widzę, to jest bardzo ważne teraz w tym czasie, w którym ja żyję. To jest bardzo ważne, żebym ja miał serce otwarte dla Pana. Naprawdę. Jeszcze mi jeden obraz właśnie taki przeszedł właśnie z listu do, do, do Tesaloniczan. Może przeczytamy to, bo to naprawdę to się, to się naprawdę wiąże bardzo, bardzo ściśle z tym, co, się, co, co tu dzisiaj było przeczytane. To są naprawdę, naprawdę piękne, piękne rzeczy, które nam Pan chce pokazać poprzez swoje słowo. On nam chce pokazać, że jeżeli, jeżeli Go umiłujemy, umiłujemy Jego słowo, to On będzie piękne rzeczy pokazywał w naszym życiu. Naprawdę. I to jest Bóg żywy. To jest pierwszy list do Tesaloniczan, pierwszy rozdział. I też tylko parę wierszy przeczytam, ale one tak, tak dosadnie mówią właśnie, co to jest przyjąć słowo do swojego serca. Przyjąć słowo, przyjąć Chrystusa. Co to jest? I patrzcie się, co tu pisze. Dziękuję, może od drugiego wiersza będę czytał. Dziękuję, dziękujemy Bogu zawsze za was wszystkich, wspominając was w modlitwach naszych nieustannie, mając w pamięci dzieło wiary waszej i trud miłości i wytrwałość nadziei pokładanej w Panu, w Panu naszym Jezusie Chrystusie, przed Bogiem i Ojcem naszym. Wiedząc, bracia umiłowani przez Boga, że zostaliście wybrani, gdyż Ewangelia zwiastowana wam przez nas doszła was, was nie tylko w słowie, lecz także w mocy i w Duchu Świętym i z wielką siłą przekonania. Wszak wiecie, jak wystąpiliśmy między wami przez wzgląd na was, a wy staliście się naśladowcami naszymi i Pana i przyjęliście słowo w wielkim uciśnieniu z radością Ducha Świętego. Popatrzcie się, co te Słowo Boże wykona, jaką wykonało pracę w sercach tych Tesaloniczan. Naprawdę to, to jest coś pięknego, jak, jak wykonało w sercu tego właśnie Jozjasza. Patrzcie się, oni się stali od razu automatycznie naśladowcami. A tutaj jeszcze przy końcu może ten Dziewiąty wiersz przeczytam, bo naprawdę on, on właśnie, on całkowicie potwierdza właśnie życie Jozjasza. I to samo, co się stało właśnie w tej Tesalonice, bo oni sami nam opowiadają, yy, opowiadają yy, o nas, jak, jakiego to u was doznaliśmy przyjęcia i jak nawróciliście się od bałwanów do Boga, aby służyć Bogu żywemu i prawdziwemu. I aby oczekiwać Syna Jego z niebios, który wzbudził Go z martwych, Jezusa, który nas ocalił przed nadchodzącym gniewem Bożym. Patrzcie się, oni przyjęli z pełną otwartością Słowo Boże i to sprawiło, że rzucili te bałwany. Przecież oni żyli w tych bałwanach w tej Tesalonice. Rzucili to wszystkie te bałwany. Wszystko, co im przeszkadzało w zbliżeniu się do Boga, oni to wszystko porzucili. Otwarli się na Ewangelię, otwarli się na Jezusa Chrystusa i oczekiwali, tak tu pisze na końcu, i żeby oczekiwali Syna Jego z niebios. Naprawdę to jest, to jest piękne przeniesienie z jednego gruntu człowieka na drugi grunt, na grunt Boży. Naprawdę to są, to są piękne informacje dla nas, że trwajmy, trzymajmy się Słowa Bożego, trzymajmy się Jezusa Chrystusa, a w ten czas będziemy mieli szeroko otwarte drzwi do Królestwa Niebieskiego. Amen.